Smartfonowa szyja, ćwiczenie w leżeniu. Pacjenta układamy na kozetce, ewentualnie na wygodnym, twardszym tapczanie. Podczas odrywania głowy od kozetki wciągamy mocno pępek, żeby bronić kręgosłup. Napinamy mocno mięśnie wtedy głębokie brzucha. Odrywamy lekko głowę do góry. Zatrzymujemy na raz, dwa, trzy. Odkładamy z powrotem głowę i puszczamy brzucho. I takich powtórzeń robimy trzydzieści. Wciągamy mocno pępek, stabilizujemy tułów, odrywamy głowę. Raz, dwa, trzy. Odkładamy głowę i puszczamy brzucho. Jeszcze jedno, wciągnąć mocno pępek, oderwać głowę. Raz, dwa, trzy. Odkładamy głowę i puszczamy pępek.